Pasmo Kultury. Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. To kolejny odcinek Pasmo Kultury. Dzisiaj zaproszenie do naszego studia przyjęła Aleksandra Bielska z Kina Światowid. Witam Cię, Ola.
Cześć.
Z Olą porozmawiamy o konferencji, która odbędzie się w Kinie Światowid, konferencji filmoznawczej Wróćmy do regionów. Ola, wyjątkowe wydarzenie już w połowie maja. Ono się odbędzie w naszym kinie. Powiedz proszę, co to za konferencja, co stało za tym, aby tę konferencję zorganizować?
Ta konferencja, ona jest związana z tym, że zarówno nasza instytucja, ale w ogóle takie myślenie o kulturze filmowej w regionie ma coraz istotniejsze znaczenie. Chodzi o to, że dostrzegamy, jak ważny jest film w kontekście też budowania takich lokalnych tożsamości, bo film to nie chodzi tylko o to, że przychodzimy do kina na seans, ale chodzi o to, że wokół samego filmu można budować szereg inicjatyw lokalnych, które wpływają na to, że lepiej nam się żyje też w tym miejscu, w którym jesteśmy, lepiej rozumiemy to miejsce, w którym jesteśmy. No i film jest takim znakomitym nośnikiem, który pozwala nam pewne rzeczy też opowiedzieć o tym, co się u nas dzieje i też punktem wyjścia do, w ogóle do szerszej dyskusji. Nie bez znaczenia jest to, że w naszym regionie działa Fundusz Regionalny Filmowy, który wspiera już od kilku lat produkcje, które powstają tutaj. Więc um, oprócz tego, że nasz region zawsze um, był takim miejscem, gdzie twórcy filmowi przyjeżdżali, no ze względu też na niebagatelne uroki krajobrazowe, ale też samą historię, więc filmowcy często korzystają z tych uroków. Natomiast odkąd działa też instytucja, która wspiera finansowanie, to jest możliwe też zwracanie uwagi na tematykę związaną z regionem, więc pojawia się bardzo ciekawy aspekt właśnie samego film, filmowej opowieści o, o miejscu, w którym jesteśmy.
Aby przekazać te wszystkie wartości podczas konferencji, ona będzie podzielona na część warsztatową i część wykładową. Powiedz proszę, czego będą dotyczyły warsztaty i kto wystąpi na, na wykładach.
To jest tak, że konferencja, którą określamy mianem filmoznawczej, ma przede wszystkim taki walor popularyzatorski. To znaczy chcemy zwrócić się do różnych grup odbiorczych i zarówno do młodszej publiczności, stąd też mamy warsztaty dla licealistów, które mają pokazać im takie podstawowe założenia tworzenia scenariusza filmowego, ale w oparciu o te lokalne historie. To znaczy, żeby zwrócić uwagę młodzieży na to, że nie trzeba szukać daleko tematów, bo czasami to, co jest szalenie interesujące, jest blisko nas. Stąd też pomysł właśnie na zorganizowanie takich warsztatów. Poza tym mamy też warsztaty dla studentów kierunków pedagogicznych, nauczycielskich, które mają zwrócić uwagę na to, jak wykorzystywać na przykład filmy, które powstały u nas w regionie, do takiej edukacji regionalnej, do tego, w jaki sposób można mówić o właśnie o pewnych zagadnieniach, które są nam bliskie, ale właśnie wykorzystując takie narzędzia, które są w postaci filmów dokumentalnych, animowanych, filmów fikcji, także bardzo szeroki kontekst. Oprócz tego planujemy wykłady mistrzowskie, które też mają nam przybliżyć tematykę właśnie związaną z funkcjonowaniem takiej tematyki regionalnej, czy w ogóle filmu w kontekście konkretnego miejsca, żeby pokazać, że to jest bardzo ważny temat dla humanistyki, który może też być podstawą właśnie do budowania na przykład jakichś programów czy projektów przez różne stowarzyszenia, instytucje, żeby po prostu pokazać, jaki to jest bogate źródło czerpania inspiracji. No i oczywiście też mamy w planach pokazanie różnych działań, które odbywają się na terenie województwa, a które właśnie dotyczą pracowania nad filmem, właśnie wykorzystania tego filmowego dziedzictwa regionu do tego, żeby też na przykład lokalne społeczności uruchamiać. Więc to są tak, takie założenia konferencji i oprócz tego przygotowujemy wielki test wiedzy o filmach realizowanych na terenie województwa warmińsko-mazurskiego. I to będzie okazja dla każdego chętnego, kto się interesuje filmem, który oglądał chociażby Nóż w wodzie, albo Cichą noc, albo ostatnio film I O, więc te filmy, które powstały na terenie województwa, które są bardzo dobrze znane szerokiej publiczności i sprawdzimy po prostu, na ile ta wiedza o filmach w regionie jest obecna, na ile właśnie ludzie orientują się w tej filmografii regionalnej. Dlatego proponujemy udział w takich filmowych, można powiedzieć, rozgrywkach, które będą w formie testu wiedzy o filmie.
Ten test otwarty dla wszystkich chętnych, ten test rozumiem z nagrodami.
Oczywiście z nagrodami, będą nagrody rzeczowe i warto powiedzieć, że po zakończeniu testu odbędzie się też projekcja filmu o Jerzym Hoffmanie. Ten film zrealizował pan Bogumił Osiński i postać Jerzego Hoffmana też jest niezwykle związana z naszym regionem. W jaki sposób? No to oczywiście będzie można się przekonać i właśnie w trakcie, w oczekiwaniu na wyniki testu będzie można obejrzeć ten film, wziąć udział w spotkaniu. Także zachęcamy do tego, żeby przyjść i na test, i właśnie na, na tę projekcję. Można oczywiście, jeżeli sami nie czujemy się na siłach, to przyjść w takiej roli kibiców. Także ta formuła jest otwarta. Chodzi o to, żeby się spotkać, porozmawiać, pokazać też to nasze dziedzictwo filmowe w regionie.
Domyślam się, że zaprosiłaś wybitnych specjalistów do udziału w tej konferencji, zarówno na warsztaty, jak i na tę część wykładową, jak i do samego te, tematu związanego z prowadzeniem testu, z filmem.
Tak, tak. Tutaj będzie szereg fantastycznych osób. Oczywiście odsyłam też do programu konferencji, który niebawem się pojawi na naszych stronach. Także będą przedstawiciele Funduszu Regionalnego, będą przedstawiciele festiwali, które odbywają się na terenie województwa, a także będą panie profesor, które zajmują się tematyką regionalną. Także bardzo bogaty program. Czekamy na Państwa, Konferencja jest otwarta, bezpłatna, także można brać udział we wszystkich wydarzeniach. Dodatkowo, bo o tym jeszcze nie wspomniałam, ale odbędzie się między innymi pokaz filmu Róża Wojciecha Smarzowskiego, takiego filmu, który rozpoczął, po którym bardzo głośno zrobiło się w mediach i w ogóle w przestrzeni publicznej na temat historii naszego regionu, także będzie okazja, żeby znowu zobaczyć ten film na dużym ekranie. Ten film będzie poprzedzony też wykładem na temat właśnie różnych zależności tutaj regionalnych związanych z tym filmem. Także już teraz Państwa bardzo serdecznie zapraszam.
Bo to nie wybrzmiało. Konferencja dwudniowa, piętnastego szesnastego maja.
Tak, zgadza się, w kinie Światowid. Większość działań będzie miała miejsce w sali kameralnej kina Światowid, także dla każdego znajdzie się miejsce.
A czy takim filmem z popkultury, który najbardziej kojarzy się z promocją miasta, regionu, to jest właśnie Sandomierz i Ojciec Mateusz, czy są też jakieś inne filmy, które oddają miejsce, miasto, region?
To znaczy jest bardzo dużo filmów. No, Ojciec Mateusz to jest taki symptomatyczny, może to jest taki ewenement też popkulturowy rzeczywiście i do tego stopnia, że Sandomierz stał się takim miejscem wycieczek związanych właśnie z taką stricte turystyką filmową, bo to o tym też trzeba powiedzieć, że miasta, regiony bardzo chętnie właśnie wykorzystują te miejsca, plenery, które służyły filmowcom do tego, żeby też, to są nowe atrakcje turystyczne, ale też um, zachęcić ludzi do tego, żeby tu być, żeby zobaczyć, jak właśnie wyglądają te miejsca, poznać też ich historię, także świetny pretekst do...
Sami swoi są idealnym przykładem.
A, no to sami swoi też.
Historia Żółtej Ciżemki i przecież Kraków, no to jest trochę tych filmów.
No, jest mnóstwo filmów, gdzie dba się właśnie o tę specyfikę regionalną, no bo nie oszukujmy się, bywa też tak w filmie, że oczywiście dana produkcja jest realizowana na danym obszarze, w danym regionie, ale ona na przykład udaje inne miejsce niż jest w rzeczywistości. Na przykład takim miastem jest Wrocław, które służy wielu twórcom filmowym do tego, żeby udawać inne miejsce niż jest w rzeczywistości. Także różne funkcje pełnią e, takie plenery filmowe w danym regionie. Natomiast rzeczywiście są takie przykłady filmów, które bardzo mocno eksploatują dany teren, nie tylko pod względem krajobrazowym, ale wnikają też w samą historię. I to jest takie najcenniejsze. I stąd właśnie między innymi fenomen filmu Róża. I dlatego on też tak bardzo jest istotny dla, dla tego regionu, bo po raz pierwszy w takim wydaniu szerokim, odbiorczym zaczęto mówić właśnie o problemie powojennych terenów dzisiejszego województwa warmińsko-mazurskiego i to się wiązało też z falą przesiedleń i z różnymi konfliktami, które wówczas miały miejsce na, na tym obszarze. Także można w różny sposób mówić o regionie, pokazywać ten region. Każdy jest sposób Każdy sposób jest dobry, no i warto o tym pamiętać.
No tak, bo specyfika, nie, nie tylko piękne plenery, ale to, co się tu działo, historia ludzi, historia związana z traumatycznymi na przykład wydarzeniami, tak jak wspomniałaś. Także tego jest naprawdę wiele. A Warmia i Mazury i te tereny obecnego właśnie województwa, to no, historia nie oszczędzała te, tych, tych terenów, więc i jest pewnie dużo scenariuszy na filmy w związku z tym.
Bardzo dużo i zresztą ważne jest to, że teraz jest taki czas też powrotu do takich mikrohistorii, znaczy może nie powrotu, ale budowania też takich tożsamości lokalnych poprzez właśnie nagrywanie świadectw osób, które przeżyły pewne wydarzenia i nawet w Światowidzie realizowaliśmy taki projekt Przychodźcy, który dotyczył właśnie osób, które przybywały do Elbląga po drugiej wojnie światowej.
Absolutnie tak.
Powstał film, powstał przewodnik, więc widać, jak właśnie też to narzędzie filmowe służy do tego, żeby utrwalać pewne świadectwa, ale też budować taką lokalną tożsamość, bo czasami czujemy się na przykład obco w swoim mieście, nie do końca wiemy, o co chodzi, albo mamy specyficzne odczucia co do naszego miasta i trudno nam sobie powiedzieć, o co właściwie chodzi, więc czasami właśnie takie projekty zbliżają do, do takich tematów, które pozwalają zrozumieć po prostu.
Powiedziałaś o Przychodźcach, był to projekt realizowany w, w kinie Światowid, ale tych projektów realizujecie obecnie bardzo dużo, zwłaszcza jeśli chodzi o edukację, zwłaszcza jeśli chodzi o jakby pro-, promowanie i uczestniczenie w rozmowach o dobrym, wartościowym kinie. Opowiedz proszę o na przykład o D K F-ie albo o edukacji filmowej, o tym, co jest wartością kina Światowid.
No właśnie to się wszystko zasadza tak naprawdę na, na podejściu do, do filmu, że to jest takie znakomite narzędzie do tego, żeby kreować pewne sytuacje, opowiadać o świecie i czy to jest region, tak jak w przypadku konferencji, która teraz będzie, albo wspomnianego już filmu Przychodźcy, czy to nawet na takim poziomie mniejszym warsztatów filmowych prowadzonych z, z młodzieżą, jak Zbuntowane Kino, które realizujemy. No w tym roku będzie już trzecia edycja, ale to jest takie, taki sposób na to, żeby raz zainspirować młodych ludzi tym, że oprócz tego, że oglądamy filmy, warto też wziąć telefon, aparat, kamerę w ręce i spróbować opowiedzieć o tym najbliższym świecie, który jest. Więc staramy się też na przykład inspirować dzieciaki do tego, żeby poznały osoby, które są blisko, które na przykład mijają gdzieś na ulicy i które mają bogate historie. Więc tutaj ta wartość edukacyjna nie samego, nie tylko samego warsztatu filmowego jest, ale chodzi o to, że oswajamy też z tym światem, który jest wokół nas. Sama edukacja filmowa, którą prowadzimy, czyli program Nowe Horyzonty edukacji filmowej, czy od nowego roku szkolnego Młode Horyzonty, bo nastąpiła taka mała zmiana, ale jakby sama idea pozostaje, to znaczy mamy przestrzeń dla dzieci, młodzieży, dla dzieci już od wieku przedszkolnego po młodzież licealną, uczniów szkół ponadpodstawowych. Spotykamy się raz w miesiącu na projekcjach, które są opatrzone wstępem, potem krótkim podsumowaniem, dyskusją. I to są filmy, które są wartościowe, takie, które podejmują Tematy bardzo bliskie młodemu odbiorcy.
Przyjaźń, hejt też.
Przyjaźń, tak, różne relacje, różne dylematy, z którymi młodzież się zmaga na co dzień.
Absolutnie.
Ale w przypadku licealistów to są problemy, <laughs> znaczy problemy, tematyka na przykład maturalna.
Mhm.
I coś, co może im pomóc też w egzaminach dojrzałości, więc pokazywany film w takim szerszym kontekście kulturowym, w nawiązaniu do różnych motywów literackich, pokazać właśnie, jaką film ma ogromną wartość. No i jeszcze może ostatnią inicjatywą, o której opowiem, ale oczywiście jest ich zdecydowanie więcej w naszym repertuarze, no to spotkania dyskusyjnego klubu filmowego. No i Dyskusyjny Klub Filmowy sam w sobie jest marką już od, od wielu, wielu lat, jest realizowany.
Kilka dekad.
Kilka dekad minęło w kinie Światowid, więc to są już kolejne pokolenia, które uczestniczą w tych spotkaniach.
<laughs>
W kinie Światowid D K F działa od siedemdziesiątego ósmego roku, tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku, więc mnóstwo czasu minęło, natomiast idea jest ta sama, to znaczy spotykamy się, oglądamy filmy i dyskutujemy o nich. I z pozoru może wydawać się to czymś takim błahym, ale to nie jest oczywiste, że ludzie mają czas na to, żeby obejrzeć i jeszcze zostać na dyskusji, czasami się pokłócić, <laughs> czasami po prostu wymienić argumenty bardzo, tak e, powiedziałabym,
Często, często spolaryzowane pewnie te argumenty, tak.
spolaryzowane, ale to właśnie o to chodzi, że dla każdego jest miejsce.
Aha.
To nie chodzi o to, że ze wszystkim, we wszystkim musimy się zgadzać, ale bo film jest też taką, powiedziałabym, przebiegłą sztuką, że każdy ogląda ten film, ale filtruje je przez swoje emocje, wyciąga coś innego, w zależności od tego, w jakim miejscu jest i czy identyfikujemy się z bohaterami w danej sytuacji, na ile ci bohaterowie są i sytuacje dla nas bliskie, więc no różne, różne rzeczy tutaj wchodzą w grę.
Absolutnie. Mhm. Wyciąga coś innego dla siebie, absolutnie.
W każdym razie można powiedzieć, że wokół D K F-u stworzyła się też taka wspólnota i to jest fajne, dlatego że czujemy się bezpiecznie w swo- swoim towarzystwie, to znaczy, że wiemy, że dla każdego jest miejsce i nieważne, kto z czym przychodzi, czy chce rozmawiać, czy nie, każdy jest mile widziany po prostu.
Poświęca się troszkę więcej czasu, tak jakby w kontrze do e, oglądania kolejnych odcinków seriali na, na, na różnych platformach streamingowych. Tutaj można obejrzeć w spokoju, podyskutować, przemyśleć, wymienić się doświadczeniami. Wyjątkowa wartość. Ola, chciałem cię jeszcze spytać na koniec o twoją inicjatywę, ponieważ blisko dwa miesiące temu zostałaś laureatką stypendium miejskiego.
Mhm.
Realizować będziesz pewien projekt. Powiedz proszę o coś więcej o tym projekcie.
To jest projekt, który właśnie bardzo mocno będzie eksploatował historię naszego miasta. To są tematy niezwykle bliskie dla mnie i powstanie podcast, pięć odcinków, który będzie, w którym będziemy rozmawiać na temat elbląskiego basenu odkrytego, który ma bardzo długą historię. Przychodzi
Jeszcze pamiętasz, jak on działał pewnie.
Czy, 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 czy nie? Czy jak przez mgłę?
No pamiętam.
<laughs>
Tutaj zdradzam swój wiek od razu, ale, ale pamiętam dobrze ten basen. On co prawda już był w takiej, można powiedzieć, ostatnim etapie swojej działalności, takiej pełnej, powiedzmy, oględnie mówiąc. W każdym razie chodzi o to, że to miejsce ma ogromny... Ma, bar, to, to jest miejsce bardzo ważne w sercach Elblążan i o tym się przekonuję na każdym kroku. Kiedy tylko wspominam basen, to każdy od razu uruchamia jakąś historię z nim e, związaną. E, można powiedzieć, że to jest też e, taka spuścizna przedwojenna jeszcze, e, więc e, ta historia będzie sięgała jeszcze lat trzydziestych dwudziestego wieku. Zobaczymy, jakich rozmówców uda się zaprosić.
No właśnie, masz już plan pewien na...
To znaczy ja mam plan, ruszam dopiero w wakacje z projektem, ale już teraz mogę powiedzieć, że zapraszam wszystkich, którzy pamiętają basen, mają jakieś historie ciekawe lub, lub nieciekawe, <laughs> no zobaczymy. Ale do tego, żeby się zgłaszać, będę oczywiście informować, w jaki sposób można się ze mną kontaktować. Natomiast na początek chciałabym po prostu zobaczyć, jakie to są historie, wysłuchać ich, a potem będziemy właśnie konstruować z tego taką dźwiękową opowieść.
Jesteś jakoś nastawiona na to, bo spodziewasz się, nie wiem, mitologizowania wielkości miasta równoznaczne z wielkością basenu, że kiedyś po prostu w czasach...
Kiedyś to było?
Tak, tak.
Jestem na wszystko gotowa, bo wiem, że nie należy się nastawiać na to, że będzie tak czy inaczej, tylko dać się ponieść tym historiom.
Okej.
I właśnie to też będzie forma odkrywania przeze mnie historii tego miasta. Po prostu jestem ciekawa, co się wiąże z tymi wspomnieniami, co to są za wspomnienia, jacy ludzie będą się przewijać w tych historiach, jakie sytuacje, czy one będą się wykluczać, czy zazębiać, prawda?
Mhm.
No jest to dla mnie fenomen też kulturowy to miejsce, dlatego że w okresie powojennym no to było takie miejsce spotkań i mi- miejsce, w którym bardzo dużo osób spędzało wakacje. Z różnych przyczyn, przede wszystkim finansowych, no bo Elbląg jest miastem robotniczym i wiadomo też, jak wyglądały, wyglądała ta rzeczywistość peerelowska i zamożność e, mieszkańców i możliwości przede wszystkim wyjazdu gdziekolwiek.
Absolutnie.
Już nie mówię, no zagranicznych nie było, więc najogólniej rzecz ujmując.
Tak, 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 tak. No w, cza- w czasach świetności basenu no, było kilka samochodów w tym mieście, więc, więc to też ograniczało w pewien sposób wyjazd nad jezioro czy nad morze, prawda?
Tak, zdecydowanie, ale, ale chodzi o pewien, o pewien właśnie motyw takiego spotkania, miejsca znaczącego dla tego miasta, bo czasami nam się wydaje, że no przechodzimy o, obok wielu miejsc i one tak się wydają bez historii, ale jak zaczynamy pytać ludzi o różne rzeczy, o jak, to nagle się uruchamia cały świat. Wiel- to, czego już nie ma, ale co żyje bardzo mocno w pamięci innych osób.
Jesteśmy bardzo ciekawi efektu końcowego. Będziemy, <laughs> Będziemy czekać z niecierpliwością, a póki co, oczekując na, na, na podcasty Oli, zapraszamy Państwa do udziału w konferencji piętnastego szesnastego maja, o tym mówiliśmy na początku.
Ja też.
Zapraszamy do spotkań w ramach D K F-u, zapraszamy na edukację, zapraszamy również do, na transmisję z The Metropolitan Opera, a także do regularnego przychodzenia do kina Światowid. Repertuar dostępny jest prawie wszędzie, także zapraszamy serdecznie do kina. Dziękuję Tobie, Ola, za rozmowę i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Pasmo Kultury.